Radiowy Komentarz Rzeczywistości Audycja Radia Chrześcijanin Omawiamy dotyczące nas wydarzenia i zjawiska Przyszła pora na kolejną audycję więc ogromnie się cieszę, że mogę przywitać słuchaczy i przywitać Tomasza Miło mi z, z razem z Tobą, Robercie, gościć tam gdzie nas Państwo słuchają Czy masz na głowie perukę? Nie, ale mogę mieć, jak będzie taka potrzeba. Jakbyś miał pod ręką, dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Peruki, i on przypada na 10 marca. Od razu tylko wspomnę, zanim już pójdziemy dalej, że jest to święto, które powstało w celu wsparcia pacjentów onkologicznych. Ale ja bym tak chciał powiedzieć, wiele osób traci włosy, proszę się więc tym nie martwić, ale jeżeli ktoś nosi perukę. Pewnie można, więc najlepszego składamy tym wszystkim, którzy takowe używają. Na przykład sędziom w, w krajach anglosaskich, bo oni wszyscy zwyczajowo od wieków pojawiają się w pracy w perukach. To mam taki pomysł: może za rok zrobimy jakąś akcję, gdzie słuchacze będą wysyłać zdjęcia do nas w perukach, a można też zrobić sobie taką imprezę. A jeżeli już mowa o imprezach, to właśnie przechodzimy do pierwszej wiadomości, która jest dosyć imprezowa. W Anglii zrobiło się lekkie zamieszanie. Niektórzy piszą cytuję skandaliczna impreza, jaka przed miesiącem odbyła się w katedrze w Canterbury, wzbudziła oburzenie Anglikanów i katolików, ale także środowisk niechrześcijańskich. A o co chodzi? Bo zrobiła się dyskoteka. Odbyła się Pewnym to budynku no, nie ma co się okłamywać, jakby nie było ono historycznym. I dlatego też powstało zamieszanie. Arcybiskup i były kanclerz, wcześniej przyjaciel Henryka II, w wyniku spisku został zamordowany przez ludzi króla. Zabójstwo arcybiskupa uczyniło katedrę jednym z najpopularniejszych celów pielgrzymkowych w Europie. Tak, Tomasz Beckett, tak, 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 angielski, tułowny i święty Kościoła katolickiego. Także od razu pokazuję, jakie to jest miejsce. Dosyć szczególne dla tych chrześcijan, ale ktoś postanowił zrobić tam, jak wspomniałem, imprezę. I jeszcze tylko parę słów o tej imprezie. Katedra w Canterbury była właśnie tym miejscem, gdzie się odbyła zabawa o nazwie Zabawa w Nawie. Przybyło około 3000 miłośników Roka, Popu. I na wielkich ekranach oglądali między m.in. Eminema, Britney Spears, Eltona Johna i dyskoteka, która w założeniu miała być cicha, wcale taka nie była. No i. Tak, cicha. To... Bo na, na słuchawkach słuchali tych, tych koncertów. No ale niektórzy chyba nie przejmowali się prośbą o to, żeby była to cicha impreza, tylko tam. Pokrzykiwali, i, i zdaje się, że używali słów powszechnie uznanych, I, i to się pewnie komuś nie spodobało. A sama idea, też ciekawa, że w, w takim szacownym obiekcie odbywa się impreza y, muzyczna, no niekoniecznie związana z, z, z treściami, które na co dzień w katedrze o no, takim symbolicznej siedzibie. Zwierzchnika Kościoła Anglii, czyli arcybiskupa Canterbury, który zarazem honorowo przewodzi całej wspólnocie anglikańskiej na, na, na całym świecie. Tak, żeby to zobrazować naszym słuchaczom, Canterbury pełni rolę takiego naszego gniezna. Też to jest niewielkie miasto, ale historycznie ważne, bo, bo właśnie. Wspomniany Tomasz Beckett i y, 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 y właśnie arcybiskup Canterbury, głowa kościoła na, na Wyspach Brytyjskich. Tak jak, tak jak dla, dla polskiego chrześcijaństwa w średniowieczu, obecnie katolicyzmu arcybiskup gnieźnieński ma, ma tytuł prymasa polskiego kościoła katolickiego. Także ta symbolika jest tu podobna. Gdyby w gnieźnieńskiej szacownej katedrze, Odbywała się taka impreza. To coś, coś w tym stylu. Tutaj mogę dodać, że faktycznie cicho nie było, zamierzenie było inne, bo, bo niektórzy uczestnicy śpiewali, inni tańczyli, a jeszcze inni raczyli się jak, czy tam trunkami sprzedawanymi w barze tu, tuż obok miejsca, w którym na rozkaz króla Henryka II zamordowano w 1170 roku Tomasza Becketa. Organizatorzy tego, tego koncertu twierdzili, że tak niekonwencjonalna impreza odbywa się w katedrze, żeby wesprzeć finansowo ten, ten obiekt, który wymaga pewnie dużych nakładów, utrzymanie go, bo to szacowna, niemalże dwa tysiącletnia budowla. No pytanie, czy, czy aż tak odległe od, od treści katedralnych imprezy się tam powinny odbywać? Ale to przecież nic nowego. Kościoły wielu wyznań y, przez wieki służyły nie tylko jako miejsca kultu religijnego, ale, ale odgrywały nawet do dzisiaj tak się dzieje no, rolę y, obiektów publicznych, y, gdzie odbywały się różne, różne wydarzenia. Na przykład, sejmiki w Polsce odbywały się w kościołach. No, w trakcie obrad takich sejmików y, różne polityczne dile zawierano. Kłócono się, szarpano, używano też słów powszechnie uznanych za nieparlamentarne, mimo że to sejmiki. Także sądy, zebrania przeróżne. Tak jak, tak jak sakrum odbywa się w miejscach profanum, tak i profanum no, odbywa się często w miejscach sakralnych. No, to jest to, to jak świat światem. I do pytanie, czy należy się tym gorszyć, czy czy zostawić to tym, którzy zawiadują tymi obiektami. Jakieś granice zachowania się w różnych takich miejscach, no, to, to kultura powinna o tym decydować, ale z definicji, no, tak, tak to było. No, chrześcijanie zagospodarowali bazyliki rzymskie, obiekty handlowo właśnie publiczne do swych celów i to słowo teraz raczej kojarzymy z... Z, ze świątyniami, a przecież no, pierwotnie te, te duże budynki w centrach miast miały charakter właśnie takich centrów handlowych, jak, jak to teraz mamy, galerii. No, działa to w różne strony, w wielu miejscach. Dla protestantów no, nie ma z definicji miejsc świętych są to miejsca używane do różnych celów. Nabożeństwa odbywają się w wynajętych salach konferencyjnych, na stadionach, także w drugą stronę to też może działać. No, pewne kwestie estetyczne na pewno. Tutaj mogą być naruszane. O no. tempora morys też można by powiedzieć. I teraz pozwolimy naszym słuchaczom podać się refleksji. Zanim jeszcze ten utwór zabrzmi na antenie Radia Chrześcijanin, utwór muzyczny, to powiemy, że jak wierni nie są w stanie utrzymać budynku, nie są w stanie sprawić, żeby ten budynek był funkcjonować, to Wymyślono, aby tak pozyskać środki finansowe, więc może jest to wskazówka, aby ci wierni po prostu więcej wyciągnęli z kieszeni. A wtedy taki proboszcz nie będzie musiał innych. Tak posu posuwać się do takich niekonwencjonalnych rozwiązań. A teraz. by muszę... ten utwór muzyczny to nie była Britney Spears. To będę musiał jednak poszukać innego. Zapraszam. Posłuchajmy teraz. A teraz zapraszam do Japonii, bo jak możemy dowiedzieć się. Z serwisu wiara.pl. Japończycy nie gardą się do zawierania związków małżeńskich. Podobno nigdy nie było tak źle. Po raz pierwszy od 90 lat liczba małżeństw w Japonii spadła poniżej progu 500 tysięcy. W dodatku 60% młodych deklaruje, że nie chce zawierać małżeństwa. Po tej wiadomości, o której kiedyś mówiliśmy, że wyludnia się Japonia, a więc starzeje, no, dochodzi kolejna informacja, że teraz nie chcą zawierać związków małżeńskich. No, jedno z drugim niekoniecznie musi się wiązać, jak dobrze wiemy. Pojawianie się potomków nie musi się brać ze związków małżeńskich, ale jedno i drugie na pewno jest znakiem czasu. Społeczeństwo japońskie, chociaż dość zamknięte. To jednak jest bardzo nowoczesne, więc, więc tyczą się go te same trendy, które obserwujemy w innych miejscach świata. I spadek liczby formalnych związków małżeńskich jest do zauważenia wszędzie, w wszystkich społeczeństwach, zwłaszcza w krajach rozwijających się. To i polskie społeczeństwo dotyczy, dotyka ten, ten, ten proces i tak samo jest ze spadkiem dzietności. W miarę bogacenia się pada ilość zawieranych związków małżeńskich i dwa urodzeń. To oczywiście te, te, te tradycyjne więzi społeczne w zglobalizowanym świecie się rozluźniają. Nie ma już jakichś, jakichś kulturowych czy, czy sakralnych kontekstów tak silnych. Tutaj Japończycy jakoś nie odbiegają od, od pewnie południowych Koreańczyków, zachodnich Europejczyków, północnych Amerykanów. No, ważne jest, żeby, żeby demografia nie za bardzo spadała, bo, bo te, takie społeczeństwa będą miały za kilkanaście, kilkadziesiąt lat problem z utrzymaniem osób starszych, bo im mniej osób będzie się rodzić, mniej pracować, to systemy społeczne, emerytalne i zdrowotne będą trzeszczyć w szwach. Starsi i ci chorzy będą musieli ruszyć do pracy. Chcę powiedzieć, że w 2023 liczba urodzeń w Japonii zmniejszyła się już ósmy rok z rzędu, osiągając kolejne minimum historyczne i przynosząc kolejny spadek o 5,1% w stosunku do poprzedniego roku. Tak więc u, no, nikt... u nas te, te spadki są chyba nawet większe. Także 30 parę lat temu Lech Wałęsa zapowiadał w Polsce drugą Japonię, no i mamy. Szkoda, że to w tych aspektach życia społecznego się dzieje, a nie w innych, ale, no, tak jak wcześniej mówiłem, niewiele się te społeczeństwa różnią od siebie. Te, te same problemy nas dotykają. To tak dla kontrastu. Obok jest wiadomość, z której czerpaliśmy informację przed chwilą, że u Węgrów spada wyraźnie liczba rozwodów, a wzrasta liczba ślubów. I o. od razu mogę powiedzieć, aż o 43% wzrosła w ciągu ostatnich 8 lat liczba małżeństw zawieranych na Węgrzech, a o 22% spadła liczba rozwodów. No to, to ciekawe, czyli Węgrzy odbiegają od tych, od tych tendencji charakterystycznych dla społeczeństw rozwijających się. No w, i, i wskaźniki zamożności tego społeczeństwa też niestety spadają, aż się boję, żeby to była jakaś korelacja, tu trzeba by po jakieś głębsze badania socjologiczne sięgnąć, po wyniki takowych, skąd się to bierze, że, że Węgrzy tak, tak odbiegają od, od sąsiadów. Autor tego artykułu zaraz po nagłówku zadaje pytanie, jak udało się to osiągnąć? Ale to już wiadomość na inną naszą audycję, a teraz zapraszam na utwór muzyczny, bo ten czas tak szybko biegnie. A wkrótce kolejna nasza część. Odpocznijmy od naszych komentarzy, słuchając muzyki. Dzisiaj ten czas nam tak szybko upływa. Wiadomości wprawdzie niewiele, więc, drodzy słuchacze, wysyłajcie do nas, abyśmy mieli co komentować. Ale teraz przenosimy się do Gwatemali. Okazuje się, że szkoły publiczne zwracają się do studiowania Biblii. Bo chcą zachęcić swoich uczniów do czytania i przeciwstawiania się gangom. To i niektórzy nauczyciele zaczęli wprowadzać taki program biblijny do sal lekcyjnych. Nie wszyscy chętni, ale są tacy, co to zrobili. I uczniowie teraz uczą się historii biblijnych, dodatkowo uczą się przedstawiać w sposób taki, bym powiedział, bardziej aktorski pewne sceny. Wiele dzieci, od razu powiem, w tym obszarze. To nie chodzą do szkoły, opuszczają szkołę. No, to nie jest rejon, w którym szkoła dla nich jest najważniejsza. Na obszarach wiejskich może nawet być jeszcze znacznie gorzej, jak się dowiadujemy. Opuszczają zajęcia. Często brakuje w szkołach materiałów dydaktycznych, dowiadujemy się z wiadomości, w tym podręczników, jakże też nowoczesnych, innych jakichś rozwiązań. Na przykład w pewnej to miejscowości. 650 uczniów korzysta z zaledwie 12 komputerów. I w odpowiedzi na te wyzwania, administratorzy szkół w tym rejonie wprowadzili program stworzony przez Towarzystwo Biblijne z Wielkiej Brytanii. Program zwany Open the Book, który właśnie przedstawia historię biblijną. Uczniowie śpiewają, tańczą no i uczą się zarazem czytania. A wszystko to na bazie Biblii. A za tym stoi organizacja ewangelikalna. Ameryka Środkowa, kraje Ameryki Środkowej nie należą do najbogatszych. Są one terenem eksploatacji przez wielkie koncerny, szczególnie spożywcze, bo, bo klimat sprzyja produkcji owoców przede wszystkim. Ale no, targane są one od dziesięcioleci niepokojami społeczno-politycznymi potężna migracja głównie do, do Stanów Zjednoczonych. A co ciekawe, właśnie Gwatemala, Nicaragua, Salwador, są to bodajże w całej Ameryce Łacińskiej państwa o największym odsetku chrześcijan ewangelikalnych. No, w ostatnich dziesięcioleciach tamte przemiany religijne są gwałtowne. Wartałoby dowiedzieć się więcej, jakie są tego przyczyny, czy, czy właśnie ta, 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 ta trudna, skomplikowana sytuacja polityczna i gospodarcza nie przekłada się na większą otwartość na, na, na działania misyjne tych środowisk ewangelikalnych, co widać w całej Ameryce Łacińskiej, ale tak jak mówiłem, szczególnie w Ameryce Środkowej, to no tam te, te odsetki dochodzą do 30-40%, i pewnie takie są przyczyny pojawienia się. W edukacji tych treści, a tak jak wspominałeś, no, w, w tak trudnej, skomplikowanej ekonomicznej sytuacji, gangi też zbierają swój plon, więc, więc te niepokoje społeczne ktoś chce rozładowywać, i, i stąd pewnie taki pomysł, by tą edukacją biblijną pomagać w, w rozwoju w ogóle standardów edukacyjnych. I zachęcić dzieci do, do, do czytania, no, z których statystycznie te, te 20-30% tych dzieci z tych środowisk, które na dobigli się odwołują, się, się wywodzi, więc pewnie to takie są przyczyny tego. Jeżeli to ma posłużyć w zachęceniu do edukacji i, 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 i zmian społecznych na lepsze, podniesienia moralności i bezpieczeństwa funkcjonowania społeczeństwa. To dobrze, to trzeba się cieszyć. W tym jednym z rejonów, gdzie jest to prowadzone, to powiem, są tam slumsy w miejscowości El Mesquital. czy to poprawnie wymawiam, nie wiem, znajdują się te ramsty na skraju kilku wąwozów na południu miasta i tam w latach 80. osiedliło się około 4000 rodzin ze wsi, i tam z pomocą UNESCO i Kościoła Katolickiego zbudowano budynki mieszkalne i szkoły oraz doprowadzono wodę, dowiadujemy się. I tam też jest szkoła publiczna. Była kiedyś zakładem poprawczym i teraz bardzo ciekawa informacja, która Pochodzi tutaj od pani z Gwatemalskiego Towarzystwa Biblijnego. Gangi próbują nakłonić młodych chłopców do przyłączenia się. No więc, dlatego też widząc to, chcą, aby te dzieci coś miały, jakąś alternatywę. Ale jaka tam jest sytuacja? Jak tutaj pada cytat z osoby tam zamieszkującej: Rodzice nie wypuszczają swoich dzieci w nocy, ponieważ nie jest to zbyt bezpieczne. Nawet jeśli jest to nabożeństwo, wtedy nie idą. I dyrektorka 47-letnia Evelyn Divas, dyrektorka szkoły publicznej w tejże to miejscowości, mówi, że wahała się, czy wprowadzić takie lekcje biblijne do szkoły. Po pierwsze, jak mówi, była jedyną praktykującą chrześcijanką i nauczycielką w szkole i mówi: "Martwiłam się, że wszyscy pomyślą, że jestem tam tylko po to, by narzucić im swoje przekonania". Więc na początku wszyscy byli niechętni temu projektowi i trudno jest im się było do tego przyzwyczaić. Ale jak się potem okazało, teraz dzieci się cieszą, ludzie to zaakceptowali i ja też się cieszę, no bo to całkiem dobry pomysł. Lepiej czytać, poznawać historie biblijne i angażować się w działalność gangów. To na pewno. Także niech i tam Pan Bóg dalej prowadzi, błogosławi w tej pracy i nauczycielom, jak również tym wolontariuszom, bo tam również i tacy są zaangażowani. I wiadomością z Gwatemali kończymy dzisiejszą naszą audycję. Zachęcam słuchaczy do wysłania do nas linków, będzie o czym mówić. A teraz życzę dobrej nocy, do usłyszenia. Do usłyszenia Państwu, dziękuję Ci Robercie był to radiowy komentarz rzeczywistości.